Z dniem 1 września swoją działalność rozpoczęły dwa centra kształcenia zawodowego i ustawicznego. Dziś na Zamku Piastowskim w Raciborzu odbyła się uroczysta inauguracja roku szkolnego, pierwszego z nich. Zaś powiatowe uroczystości odbyły się w tym roku w drugim liceum. Na dziedzińcu Zamku Piastowskiego zgromadziło się dziś około 1500 uczniów nowo powstałego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego nr 1, którym pokieruje Jacek Kąsek, dotychczasowy dyrektor budowlanki.
W skład centrum weszły wszystkie szkoły rozwiązanych zespołów szkół. Krótko mówiąc, ekonomika, budowlanki i zawodówki. Co nas łączy? Łączą nas uchwały Rady Powiatu jako dokumenty. Te uchwały stanowią o rozwiązaniu zespołów i powołaniu centrum. Ale co ważniejsze, łączy nas historia i tradycja.
W szkołach podległych powiatowi kształcić się będzie 3522 uczniów w 128 klasach. W klasach pierwszych naukę rozpocznie blisko 1052 absolwentów szkół gimnazjalnych. Ponadto w zespole szkół specjalnych uczyć się będzie 197 uczniów, a Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym 67 wychowanków.
Około 30 osób było zagrożonych utratą pracy, natomiast tak na dobrą sprawę ze względu na utworzenie centrów dwie osoby odeszły na emeryturę i raptem tylko kilka osób nie jest zatrudniona w pełnym wymiarze czasu pracy, a jest szansa, że będą też uzupełniać ten etat w innych placówkach. Dla nas przede wszystkim cieszy nas fakt, że mieliśmy dobry czy bardzo dobry nabór. Mamy blisko 10% uczniów więcej do klas pierwszych zapisanych, niż pierwotnie myśleliśmy. To jest taki sukces właśnie tego środowiska oświatowego przy tym trudnym temacie łączenia szkół.
To jednak nie koniec zmian. Powiat raciborski czeka jeszcze dużo pracy związanej z reorganizacją szkół.
Wyzwania przed nami, jeżeli chodzi o absorpcję i wykorzystanie środków unijnych. Pracownie zawodowe, dodatkowe zajęcia w szkołach zawodowych i w technikach. Na to mamy środki w Europejskim Funduszu Społecznym, zarówno w rozdaniach konkursowych wojewódzkich, jak i w rozdaniach konkursowych subregionu zachodniego. No i przede wszystkim czekają nas remonty i inwestycje, takie już większe. Nie zapominamy również o szkołach licealnych.
Wicestarosta podkreślił, że nabór do wszystkich klas licealnych był na wysokim poziomie, jeśli chodzi o liczbę punktów. Po rocznej przerwie rusza znów liceum plastyczne. Wszystkie raciborskie szkoły cieszyły się dużym powodzeniem, co było widać na inauguracji roku szkolnego na Zamku Piastowskim, jak i w drugim liceum. Do której szkoły idziesz teraz?
Zespół Szkół Budowlanych na ulicy Wileńskiej.
Pierwszy rok?
Tak, pierwszy.
Co, masz stresa?
Lekki.
A długo się zastanawiałeś przed wyborem szkoły?
Nie. Od razu wybrałem budowlankę.
Technikum numer 3.
Pierwsza klasa, tak?
Nie, jestem druga klasa teraz. Obecnie zaczynam na technik analityk.
Wakacje się skończyły. Czy odczuwasz to już, czy jeszcze nie?
Nawet nie odczułam tych wakacji, powiem szczerze, więc nie wiem.
Nie było czasu na odpoczynek?
No nie było, niestety, ale no, podoba mi się w tej szkole, więc nie mam zastrzeżeń żadnych do tej szkoły.
Do której klasy idziesz?
Pierwsza C.
I jak nastroje?
A bardzo dobre, dużo znajomych, poznajemy też nowych, nowych ludzi. Myślę, że będzie pozytywnie.
Nie stresujesz się?
Nie.
Do pierwszej B.
A jaki profil?
Biologiczno-chemiczny.
I co, stresujesz się troszkę?
No trochę, ale tak. Może być, nie jest źle.
Szkoda, że wakacje się już kończą, ale teraz ze znajomymi fajnie się też spotkać.
Czyli ostatni rok przed tobą.
Tak.
Czyli klasa maturalna, wyzwanie. Jakieś plany może masz już potem?
No jeszcze nie do końca.
Podczas powiatowej inauguracji roku szkolnego w drugim liceum starosta wraz z wicestarostą wręczyli podziękowania na ręce byłych już dyrektorów placówek podległych powiatowi raciborskiemu oraz pogratulowali obecnym dyrektorom nowych lub dotychczasowych stanowisk. Ważnym elementem uroczystości było wręczenie nauczycielom awansów zawodowych na stopień nauczyciela mianowanego.